Mammon jest niewinny. Wydaje mi się, że, że Suchar tą tyralnię zrobił tylko po to, żeby by się odciąć od Mamona, żeby mieć wymówkę, że, że już więcej z Mamonem nic nie robić. Mammon teraz nie jest smutnym Kamilkiem, który nie włącza streama wbrew przeczuciu innych. Mammon jest mega kumatym ziomkiem. Sądzę, że on robi to pod publikę, nie? Halo, Madzia. Ja dzwonię do ciebie, halo. Minuta minęła i ty już nie odbierasz. Hello stream. Jestem po czterech godzinach snu, bo miałem pracę. I dzisiaj jechałem y, załatwić sprawy z prawkiem, więc prawko, prawko jest w zasięgu ręki, widzowie. W zasięgu ręki, tak jak jest tytuł streama. Dostałem książkę do nauki jazdy, którą będę studiował. Będę się uczył jej. Wziąłem sobie pakiet e-learning, czyli będę samemu się uczył, nie będę jeździł na, na wykłady, bo moim zdaniem mamy dwa K dwadzieścia sześć, mamy dwa K dwadzieścia sześć. Tam teorię można się uczyć w domu, nie trzeba jeździć na te wykłady. To nie, to nie jest P R L, że, że nic, nic nie można znaleźć i, i jedyne y, jakie źródło wiedzy mamy to to z książek albo, albo z osób, które mają o czymś pojęcie, więc dlatego wybrałem e-learning, e-learning, e-lekcję, o, dlatego wybrałem e-lekcję, żeby mniej stresu. Ja też nie lubię teoretycznego gadania, właśnie ja lubię bardziej praktykę. Ja się boję najbardziej teorii przy zdawaniu prawka. Jeżeli będę już zdawał prawko, to boję się, że teoria będzie moją piętą achillesową, bo jest to, jest to dla mnie słabszy temat, nie? Tak mi się wydaje. No jeszcze nie jeździłem autem, nie, nie pasuje mi to i tyle, nie? Mammon dalej robi te pebeki w Minecrafcie. Ty, Mammon pobił y, rekord dwadzieścia cztery zero dwa, a miał chyba dwadzieścia sześć, nie? Czy, czy ja coś tam przeoczyłem? W ogóle propos Mamona, nie? To jest jakaś drama z Mamonem. Widziałem woda, w sensie szoty suchara, widziałem szklane. I moim zdaniem Mammon w początkowej fazie jest niewinny, czyli chodzi mi o wyciek tych y, wiadomości z tym montażystą, slash montażystką. Y, dlaczego? Dlatego, bo Mammon dawien dawna wiadomo, że on spermi do każdej y, osoby, która ma zaimki she, her i jest to wiadome od dawien dawna i likowanie wiadomości przez tą montażystkę, bo, bo coś, bo, bo tak, nie, nie wiem co jej się odkleiło, ale, ale pokazała te wiadomości, to szczerze pokazuje ją w złym świetle, że ona jest kurwą tak naprawdę, jest frajerem i zrobiła to po prostu dla zasięgów, żeby nachapać się właśnie tych hejterów Mamona i żeby zrobić sobie na tym y, hype i ludzie, żeby ją propsowali i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, teraz wiele ludzi pewnie zostanie na jej kanale, bo został on wypromowany przez yy, Mokrego Suchara, Rybsona, Synkrofa pewnie, ale nie jestem pewien, przez Xena na pewno jakieś zasięgi podłapie. Yy, wszyscy ci hejterzy Mamona będą tam siedzieć, żeby robić tyralnię mamo- mamońską. A drama yy, z X N-em i drama z Sucharem, bo to, to jest chyba taki największy, największy bunt. I z Synkrofem po części, to też jest dla mnie niezrozumiałe, gdyż każdy to chociaż chwilę poglądał Mamona, wie, jak Mamon się zachowuje. Mamon nie traktuje ludzi lepiej. Mamon nie traktuje ludzi, że przyjaciel, przyjaciółka i tak dalej, i tak dalej. To jest zupełnie coś innego niż kolega, koleżanka. On traktuje każdego tak samo i każdego wkłada do tego samego wora. Dziwiący się Suchar, że Mamon go traktuje tak samo jak innych, to jest dla mnie niepojęte, bo myślę, że Suchar jest ogarniętym ziomkiem i robi to pod zasięgi i ja, ja nie neguję tego, że Suchar mógł nie mieć, mógł nie czuć czegoś więcej do, do Mamona, nie neguję tego, ale sądzę, że jest mega naiwny, jeżeli sądził, że Mamon jest jego takim mega bliskim przyjacielem i aż tak się związał z nim, że, że aż tak się wkurwił na niego, nie? Za to, że Mamon porównał go do, do właśnie osób pokroju Xena i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że, że Suchar jest na tyle inteligentną osobą, że on wie i wiedział, że Mamon jest zupełnie niezrównoważony psychicznie. Wiedział, że prędzej czy później coś takiego się stanie i robi to, tą tyralnię zrobił tylko po to, żeby, żeby się odciąć od Mamona, żeby mieć wymówkę, że, że już więcej z Mamonem nic nie robi. W sensie nie na zawsze oczywiście, bo sądzę, że prędzej czy później się pogodzą chłopaki, ale żeby na razie odpocząć sobie od Mamona i to była taka najprostsza wymówka, to co się podłapało, żeby, żeby się odciąć od Mamona na, na jakiś czas. Sytuacja z X N-em mnie w ogóle zaskakuje, bo sytuacja z X N-em jest, yy, wkurwił się na to, że Mamon go zablokował, gdy pisali na P W. Pisali na P W, Mamon go zablokował. To było na streamach jednego i drugiego. Dziwi mnie to, że ziomek, który wie, jak Mamon działa w internecie, aż tak oburzył się na to, że Mamon się zachował tak, a nie inaczej. Bo dla mnie jest to logiczne, że to, to co Rybson pokazał, nie, na streamie, czyli niekończąca się pętla czasowa Mamona. Mamon jest sam, Mamon yy, znajduje kolegę, kolega pozwala, Mamon się obraża. To jest pętla, która nie kończy się i jest przez Mamona już od pięciu, sześciu lat taka sama. Na każdej gierce, ze wszystkimi. Wszystko To, co Mamon robi, opiera się na tym, żeby prędzej czy później zrobić jakieś dymy i żeby wyniknęła z tego mini dramka. Dlaczego? Dlaczego Mamon teraz nie jest smutnym Kamilkiem, który nie włącza streama i tak dalej, i tak dalej, bo Mamon jest wbrew przeczuciu innych, Mamon jest mega kumatym ziomkiem, który sądzę, że on robi to pod publikę, nie? Że wszystko to, co Mamon robi, czyli wkurwianie się na gierki, wkurwianie się na ziomków, wyzywanie czat, wyzywanie ludzi z otoczenia, wyzywanie streamerów i tak dalej, to Mamon to robi w wiadomym celu, bo Mamon tak działa od kilku lat. Tak samo jak Bruce. Bruce tak samo nie może wytrzymać bez zrobienia z siebie debila. Bruce wie, że to działa, że jeżeli podburzy widownię i widzowie będą mega... Widzowie mega się ragebaitują moim zdaniem. Bruce odpierdoli coś dla ludzi mega takiego obvious, czyli przytoczę tutaj przykład tych założenia tej działalności gospodarczej, tych podatków i tak dalej, że dla ludzi jest to w stu procentach normalne, że każdy, kto zakłada jakąś działalność gospodarczą, chce chłonąć wiedzę jak najwięcej o tym, przed tym, co, yy, jak to zrobi. A Bruce tego nie robi, bo on wie, że ludzie dadzą się zbejtować. Tak mi się wydaje, nie? Też dlatego, bo Bruce ma tendencję do odkładania rzeczy dla innych osób, czytaj na, dla Renaty i tak dalej, że oni to ogarną, on, on ma czystą głowę, ale dlaczego, dlaczego na przykład Bruce teraz gada o tym wacie, nie? Że przeszedł na ten vat? Bo on jest świadomy tego, że ludzie się podburzą teraz, że a y, wyzywałeś Suchara od y, oszustów, a coś tam, a coś tam. On to robi specjalnie, żeby był dym. Bruce wie, że ludzie go nie lubią i za wszystko będą go jebać i on robi wszystko, żeby się o nim gadało, nie? I żeby ludzie go mogli jebać. Bo jeżeli Bruce by przestał być Bruce'em, w cudzysłowie, to nikt by Bruce'a nie oglądał. Nikt by nie chciał oglądać streamów Bruce'a, bo z jakiegoś powodu ludzi jara Bruce, ludzi jara to, że mogą zostać zragebaitowani przez zachowanie Bruce'a. Tak samo Mamon. Dlaczego ludzie grają z Mamonem? Nie dlatego, bo jest zajebistym ziomkiem, bo jest zajebistym kurwa graczem w jakąś gierkę. Yy, I ludzie nie grają dlatego z nim, bo bo właśnie jest mega dobry i, i wykeruje jakąś gierkę albo coś, tylko dlatego, bo łatwo go zragebaitować i on jest świadomy tego, że ludzie go ragebaitują i po prostu gra. Gra aktorsko, tak, takie mam wrażenie, a jeżeli nie gra aktorsko, no to jest chory psychicznie i ludzi jarają yy, Osoby chore psychicznie slash upośledzone. Nie twierdzę, że Mamon jest upośledzony, ale y, mówię tu w rozumieniu na przykład Dawida Jaspera, m- y, Mikrocypka i tak dalej, i tak dalej, którzy są chorzy, to właśnie lubią takich Mamonów, takich Brusów oglądać. I ja, ja szczerze, mnie też rage baitują niektóre rzeczy, które robi Mamon i Bruce, ale ja nie jestem tym typem widza, który by zaczął pisać na czacie Mamona, że ej, ty kurwo, coś tam, coś tam, nie? Ja, ja wolę sobie to przedyskutować sam ze sobą albo, albo z kimś, jeżeli y, być tym właśnie takim toksycznym widzem, który przyszedł tylko tak naprawdę pośmiać się albo powyzywać. I moim zdaniem reakcja y, Bartka, A K A Xena, była zbyt wyniosła. Xen za bardzo się podburzył o tak naprawdę pierdołę. Ile razy było, że Mamon blokował ludzi podczas tego, jak sobie wyjaśniali rzecz? Ile razy Mamon zwyzywał kogoś albo pomówił, że coś robi, chociaż tego nie robi? No, niekończąca się pętla Fortnite. A oni dają się na to bejtować. Które to było? To było to.
Uwaga.
Piszę i tu jest zablokowanie.
Zablokował mnie. Ty k***o konfidencka debilu. Bo mu widz napisał, coś przeczytał z czatu. Sp... Menelu, żulu stary. Śpi... Pisze, żeby się godzić, po czym je... mnie w... Bo mu widz napisał na czacie coś.
I okej, okej. Xen ma prawo do takiej reakcji, ale moim zdaniem ona jest za bardzo podkręcona. Nawet nie śledząc Mamona, wystarczy sobie obejrzeć jedną szklanę drugą. Mamon robi dokładnie wszystko to samo. Dla ludzi, którzy hejtują, szczerze polecam wyłączać po prostu Mamona i Bruce'a i tyle.